Przez te wszystkie lata, które poświęciłem koszykówce, ciężko by mi było zaakceptować zupełnie inne miejsce do zakończenia mojej kariery sportowej jak Gdynia. Gdynia jest moim domem, Gdynia jest miejscem, które uwielbiam ponad wszystko, biorąc pod uwagę chyba nawet cały świat. Jestem mega szczęśliwy, że będzie mi dane zakończyć karierę tutaj na miejscu, wśród ludzi, z którymi osiągałem największe sukcesy. Same media już chyba przyczepiły metkę Last Dance, także chyba nie będę miał za dużo do powiedzenia, chyba że sezon będzie wybitnie dobry albo wybitnie słaby z mojej strony, ze strony drużyny, także dla mnie najważniejsze jest to, żeby osiągnąć sukces tutaj w Gdyni, w domu, gdzie na dobrą sprawę wszystko się zaczęło i wszystko może się skończyć, także nie lada wyzwanie, chęci są, zdrowie pozwala, umiejętności również, także jest grupa ludzi, którzy umieją grać w koszykówkę, jest dobry trener, dobre miejsce, dobry ośrodek, wszystko jest na olbrzymi plus, także cieszę się, że tutaj jestem, ale czy to jest Last Dance? I zweryfikuję sezon i zobaczymy, co przyniesie nam przyszłość. Filip Dylewicz też miał 20 lat, 30 lat, kiedy był w takim optimum swojej formy, oczywiście nadal jestem, natomiast wtedy to odbiór jednostki jako sportowca jest zupełnie inny niż teraz. Teraz mam metkę, oprócz tego, że Last Dance, to mam również emeryta, a wtedy jednak byłem całkiem przyzwoitym koszykarzem i będę chciał to starać się udowodnić tym niedowiarkom w tym sezonie i wszystko jest w moich rękach, w rękach trenera, moich kolegów z drużyny i klubu. 2 lata temu, kiedy chciałem być tutaj w Arce, kiedy mieliśmy Eurocup, kiedy wiązałem z tym olbrzymie nadzieje, kiedy wierzyłem, że będę bardzo ważnym elementem drużyny po rozmowach z trenerem Zynkiewiczem i po okresie przygotowawczym, czy nawet po meczu sparingowym z Barceloną, tylko to mnie utrwaliło w tym, że tak będzie. Los był niezbyt łaskawy dla mojej osoby. Najpierw pierwsza kontuzja, złamałem kość w dłoni, miałem 3 miesiące wyjęte z zawodowego sportu, wróciłem, znowu jakaś kontuzja, także z perspektywy 23 lat był to pierwszy mój sezon, który straciłem w zasadzie w 100% i nie byłem w stanie pomóc drużynie i nie tylko nie mogłem pomóc drużynie, ale straciłem olbrzymią szansę, żeby tak na nowo zbudować obraz swojej osoby tutaj w Gdyni, stricte w Gdyni. Zawsze byłem kojarzony tylko z Sopotem, że Filip Dylewicz to tylko Sopot, że Filip Dylewicz jest twarzą Sopotu, ale to nie są moje słowa, to są słowa ludzi, którzy z zewnątrz tak na dobrą sprawę przyklejali mnie do jakichś tam obozów, a ja absolutnie jestem zawsze neutralny, jestem zawodowcem, sport jest moją pracą, ale to było parę lat temu, teraz dla mnie priorytety się trochę zmieniły.
Do Dylewicza i Dylewicz na sam koniec meczu.
Jestem szczęśliwy, że ktoś mnie jeszcze chce, że ktoś widzi mnie jako 40-latka w drużynie, która jest bardzo ciekawie zbudowana, składa się z ciekawych osób. Jest to teraz mieszanka tak na dobrą sprawę doświadczenia z Z takim młodzieńczym głodem osiągania sukcesów i dlaczego by miałoby to się nie udać? Tak jak powiedziałem, COVID-19 w zeszłym sezonie, 2 lata wcześniej straciłem cały sezon ze względu na kontuzję, do 3 razy sztuka, Last Dance 3 do 3 razy sztuka, także fajnie się to wszystko łączy, mam nadzieję, że udźwignie. Dla wielu też jestem taką ikoną, takim drogowskazem, jest to dla mnie bardzo miłe i to mnie bardzo napędza. Napędza mnie też na przykład jakieś negatywne rzeczy, czyli pod tytułem ostatnio grałem 3 na 3 i Karol Gruszecki mówi do kolegi, podaj mi piłkę, bo Dylu mnie kryje, będzie mi łatwiej, nie? I to jest taki pstryczek w nos, który dla niektórych wpłynąłby negatywnie, ale dla mnie na przykład wpływał motywująco, bo to wysyła sygnał dla mnie, żeby pokazać, a łatwiej będzie, wcale ci nie będzie łatwiej, nie? Bo ja ci udowodnię, że tak nie jest. I to myślę, że to jest taki motor napędowy zawodowego sportowca. Od 5 lat dobrych jestem tak na dobrą sprawę w 100% profesjonalistą. I oczywiście zajęło mi to dużo czasu, żeby być tego świadomym, ale przecinając od razu te hejterowskie pewnie teksty, jak to jest możliwe, sztuką chyba z każdego z nas jest to, żeby wyciągać jakieś wnioski, żeby się uczyć, żeby się rozwijać i żeby zdać sobie sprawę z tego, że warto to robić. I ja też nie jestem doskonały. Świadomość takiego dojrzałego spostrzegania swojego ciała, poznawania swojego ciała, interesowania swoim ciałem, odbierania sygnałów, które to ciało nam wysyła i rzeczywiście to przychodzi z czasem, ale też bardzo cenię na przykład informacje od kogoś z boku. No nigdy, no, przez wiele lat nie spotkałem żadnej osoby, która by na przykład powiedziała mi coś, co się dowiedziałem na przykład w Ostrowie, czy wcześniej od Artura Paska, że na przykład warto robić to, warto robić to. Oczywiście nie jesteśmy doskonali i ja też nie jestem doskonały, ale staram się te wszystkie informacje, które na pewno są dobre dla mnie. Nie wyobrażam sobie na przykład teraz wejść w trening bez jakiegoś rolowania, dodatkowego rozciągania, co jest niezbędne dla sportowca. Tak samo po treningu, ale tego nie doświadczyłem przez 20 lat, ale doświadczam teraz, dlatego też może w wieku 40 lat jestem w stanie jeszcze biegać. Ten rekord to jest gdzieś tam po drodze, gdzieś tam się nawinął oczywiście i dla mnie zawsze najważniejsze było to, żeby być ważnym elementem całej drużyny, całej tej układanki, całego tego. Bardzo mnie nakręca to, że przez te wszystkie lata, nawet już dekady można by powiedzieć, adaptowałem się do tego, jak się zmieniała koszykówka i myślę, że to jest też jeden z wielkich plusów mojej skromnej osoby, że umiałem mimo wieku nadążyć za tym rozwojem koszykówki, za zmianą stylu gry, bo grałem w czasach, kiedy było 30 sekund na rozgrywanie akcji, jest teraz 24, jest mnóstwo drobnych niuansów, sama dynamika koszykówki się zdecydowanie zmieniła, ja dalej w niej jestem i dalej będę chciał ucierać nosa młodszym zawodnikom. Ja będę sobą i mam nadzieję, że to wystarczy, żeby te osoby, które mnie cenią, a wydaje mi się, że w tej drużynie będzie kilka osób, które bardzo mnie szanują, ja szanuję również ich, stworzymy naprawdę ciekawy kolektyw, który będzie, jak już powiedziałem, mieszanką takiego głodu koszykarskiego tych graczy, którzy zaczynają, z doświadczeniem zawodników, którzy osiągnęli bardzo, bardzo dużo, Szubik, Hrycan, czy Wołek, czy nawet ja, czy mnóstwo innych zawodników. Także Na pewno chcę być najlepszy w drużynie i to jest mój cel i będę chciał, starał się to zrealizować, bo to mnie nakręca i wiem, że jestem w stanie to zrobić. Czy mi zdrowie pozwoli, nie wiem. Zrobię wszystko, żeby być najlepszy i to mogę zadeklarować, bo zawsze do tego dążyłem, żeby być najlepszy i zrobię wszystko, żeby tak było w tym sezonie. Nie ma nic wspanialszego, kiedy widzi się swojego syna, część samego siebie, który jest dumny z tego, co osiąga rodzic, prawda? I wiadomo, że w sezon, który spędziłem w Gdyni 2 lata temu, był dla mnie stracony, czyli stracony też był w oczach mojego syna. W zeszłym roku COVID, plus ja byłem w Ostrowie, oni byli tutaj, więc też tak na dobrą sprawę mój syn z moją córką, bo również mam córkę, nie mogli tak na bieżąco analizować, ani podziwiać tego, oglądać tego, co robię na boisku. Teraz przy układzie takim, że mam nadzieję, że wszystko ze zdrowiem mi pozwoli, zrobię wszystko, żeby to zdrowie jednak było w 100% gotowe do tych wszystkich obciążeń, które są przede mną. Zrobię wszystko, żeby mój syn był jeszcze dumniejszy ode mnie, prawda? Bo dla niego jestem drogowskazem, dla niego jestem takim punktem, który może spowodować, że w niedalekiej przyszłości Igor Dylewicz będzie dużo lepszym koszykarzem niż Filip Dylewicz, bo będzie miał za plecami mnie jako swojego ojca. Ja niestety nie miałem za sobą nikogo, kto mógłby kierować moją karierą. Każdy z nas biega, każdy z nas skacze, każdy z nas rzuca. Pytanie jest, jak nie jednostki się liczą. Dla mnie osobiście w sporcie zespołowym nie liczą się jednostki. To, że ktoś rzuca 25 oka w meczu czy 30, to nie jest wyznacznik tego, czy jest dobrym zawodnikiem. Wyznacznikiem dobrej drużyny jest to, że masz 8 gości, którzy rzucają po 10 oka i każdy jest zadowolony, każdy jest szczęśliwy, znakomita chemia i to nakręca wiek, PESEL, to wszystko to nie ma nic znaczenia. I absolutnie jestem przekonany święcie, że ta drużyna tutaj w Gdyni, która będzie zbudowana, będzie naprawdę groźna dla każdej drużyny, która będzie na przeciwnej stronie parkietu.